Connecto Neon to prosty system, który ułatwia przepływ informacji i dostęp do dokumentów. Pomoże Ci wykonać każde zadanie, jakie masz do zrobienia w firmie, tylko lepiej. Popatrz, jak się to odbywa. Opowiem Wam, dlaczego w mojej pracy najważniejszy jest kalendarz. Nazywam się Marcin Goławski i jestem handlowcem. Zazwyczaj pracuję w terenie. Przygotowuję oferty, spotykam się z klientami, odpowiadam na ich wątpliwości i pytania. Mój kalendarz w Neonie jest wypełniony po brzegi. Jeśli zapomnę, że byłem z kimś umówiony, jeśli nie wyślę w danym momencie tego, co obiecałem, mogę przekreślić relację, którą budowałem przez bardzo długi czas. Dla mnie kluczowe są terminy. Kluczowe. Widzicie, ile mam spotkań? Zobaczcie, tak kalendarz wygląda na mojej komórce. Widzę poszczególne dni i tydzień roboczy. Swobodnie poruszam się między nimi. Nie dość, że widzę mój terminarz, to jeszcze mogę planować pracę innym osobom z mojego zespołu. Jak to robię? Popatrzcie. Po prostu klikam, wpisuję co, oznaczam kto i już. Neon pozwala mi delegować zadania. Wystarczy, że mam uprawnienia dostępu do kalendarzy mojego teamu. Mogę też zobaczyć konkretne działania, jakie mój zespół realizuje. O, koleżanka Justyna. Wtedy, kiedy ja będę rozmawiał online z Kamilem i Sławkiem, będzie miała jakieś bardzo techniczne spotkanie. Zobaczcie, w moim kalendarzu widzę aktywności całodniowe, gdy wyjeżdżam na delegację, żeby zrobić prezentację, a z innym klientem dopiąć umowę. W piątki zawsze pracuję z biura. Spotykam się z handlowcami, szefem i wdrożeniowcami. Pokażę Wam teraz, bo z nich często korzystam, gdy umawiam się z klientami. Są to spotkanie, telefon i zadanie. Przed chwilą dowiedziałem się, że pierwszego marca podpisuję umowę. Zaznaczam datę, wybieram kontrahenta i określam temat spotkania. Dodaję do kalendarza z dokładną godziną. Dzięki temu wystarczy mi jeden rzut oka i już wiem, co mnie czeka. A jeśli chcę sobie przypomnieć, klikam w kalendarz. Neon ma też system przypominania. Jeśli chcę, żeby system mi przypomniał na przykład o ofercie, którą mam sporządzić dla klienta, to zaznaczam, że chcę, aby dzień wcześniej przysłał mi monit. Tak to działa na telefonie. I na komputerze, bo nie zapominajcie, że w piątki pracuję w biurze. Widzę to samo, tylko w większej skali. Loguję się do systemu i od razu wskakuje kalendarz. Tygodniowy albo taki, jaki chcę, na przykład dzienny. I znowu tygodniowy. Przyznam się Wam, że bez Neona bym zginął. Na pewno jeśli chodzi o kalendarz. Dzięki niemu robię wszystko, co mam do zrobienia. Tylko lepiej. w w w kropka neon connecto kropka p l. Na tej stronie dowiesz się o systemie znacznie więcej. Zapraszam Cię też do obejrzenia kolejnych filmów. Do zobaczenia.